Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w Zespole Placówek Oświatowych w Nieświniu miała odbyć się specjalna uroczystość, na której podobnie jak co roku włodarze gminy Końskie mieli wręczyć nagrody dla wybranych belfrów. Niestety epidemia koronawirusa pokrzyżowała i te plany. U nas najlepsze życzenia dla nauczycieli, a także listy wszystkich nagrodzonych pedagogów, którzy pracują w placówkach prowadzonych przez gminę Końskie. Niestety tradycyjna akademia z częścią artystyczną, wręczeniem kwiatów oraz nagród musiała zostać odwołana z uwagi na rosnące zagrożenie epidemiczne.
W normalnych czasach, w okolicach czternastego października, składaliśmy standardowe życzenia dla wszystkich pracowników związanych z edukacją. Standardowe, bo powtarzalne, bo co nowego można co roku wymyślać, kiedy składa się życzenia ludziom zaangażowanym w edukację młodego pokolenia. W końcu to jest wyzwanie, które jest bardzo podobne, poza różnicami technicznymi, powtarzalne od kilkuset lat, od chwili, kiedy powstała systemowa edukacja. Ale nie mamy sytuacji zwyczajnej. Okres epidemii udowodnił, jak bardzo potrzebny jest związek nauczyciela z uczniem, jak bardzo cała społeczność edukacyjna potrzebuje siebie nawzajem.
Władze gminy Końskie postanowiły odwołać główne uroczystości Święta Edukacji Narodowej, a tradycyjne nagrody wręczyć w zaciszu pokojów nauczycielskich za pośrednictwem dyrektorów poszczególnych placówek. Zarządzający edukacją pragną też złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim, którzy zaangażowani są w pracę oświaty.
W tym dniu, też w szczególny, też w szczególnych warunkach, pragnę Państwu złożyć najlepsze życzenia. Przede wszystkim dużo zdrowia, wielu sił do pracy w tych szczególnych warunkach, w których przyszło nam żyć i funkcjonować. Niemniej jednak radość edukacji jest w każdych warunkach. Miejmy nadzieję, że wspólnie przetrwacie Państwo ten okres wspólnie z dziećmi, z rodzicami. Niezależnie od tego, w jakich warunkach przyjdzie nam jeszcze pracować, osiągniemy założone cele edukacyjne. Tego Państwu życzę, tej radości pracy z dziećmi, ciągle rodzących się na nowo pomysłów, inicjatyw. Dzielę się z Państwem, z Państwem radością właśnie tego dnia, kiedy niezależnie od, od całej zewnętrznej sytuacji jakoś szczególnie czuję z Państwem jedność i życzę sukcesów. Sukcesów i wielu sił i zdrowia dla wszystkich, dla wszystkich, którzy stanowią społeczności szkolne, przedszkolne, dla całej społeczności edukacyjnej, również dla pań wspierających i panów z obsługi, bez których funkcjonowanie placówek też byłoby niemożliwe. Wszystkiego najlepszego.
I w tym szczególnym dniu Państwu, nauczycielom, koleżankom i kolegom Rodzicom dzieci szkolnych, wszystkim pracownikom oświaty chciałbym złożyć serdeczne życzenia, by trudności raczej umocniły więzi niż je poluzowały, by znajdować w swoich szkolnych społecznościach siłę i oparcie, by trudności pojawiające się w związku ze stanem epidemii można było pokonywać, nie narażając jednocześnie na szwank życia i zdrowia. Chciałbym też nam wszystkim życzyć, by rok szkolny kończył się pod rządami tego samego systemu prawnego, w którym się zaczynał, by zmiany nie zaskakiwały nas tak często i żeby nauczyciel mógł w większym stopniu być wychowawcą i mistrzem, a w mniejszym stopniu może administratorem danych i produk- producentem wielu stron sprawozdań. Wszystkiego najlepszego.
Do tych życzeń dołącza się także nasza redakcja. Władze gminy postanowiły w tym roku przyznać wyróżnienia za wybitne osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia dla nauczycieli i dyrektorów z terenu gminy Końskie. I tak, ze szkoły podstawowej numer jeden w Końskich wyróżnienia otrzymali Remigiusz Dobromirski, Katarzyna Drzazga, Barbara Kania, Anna Miller, Izabela Persona, Sylwia Świercz, Monika Wolska. Ze szkoły podstawowej numer dwa wyróżnienia otrzymali Katarzyna Tymowska-Kowalska, Dorota Dulewicz, Elżbieta Jakubowska, Urszula Rechlińska, Urszula Rychlińska, Robert Kwapis. Ze szkoły podstawowej w Dziebałtowie nagrodzono Magdalenę Cybulską. Z zespołu placówek oświatowych w Kazanowie wyróżnienie odebrała Dorota Słuszniak. Ze szkoły podstawowej w Kopaninach nagrodzono Mariannę Bednarczyk. Z Z P O w Nieświniu wyróżniono Martę Chmurę i Martę Płocińską. Z Z P O w Pomykowie wyróżniono Dariusza Sokołowskiego. Z zespołu placówek oświatowych w Rogowie wyróżnienia otrzymały Beata Gawrońska i Agnieszka Ziomek. Z zespołu placówek oświatowych w Stadnickiej Woli wyróżniono Justynę Maliborską, Iwonę Ślifirską, Piotra Kluska, Edytę Kowalską, Małgorzatę Ciszek i Ewę Dobromirską. Z przedszkola numer cztery wyróżnienie otrzymała Teresa Ciszewska. Nagrodzono także dyrektorów placówek Annę Puszkę, Karolinę Michalską, Dorotę Hamczyk, Małgorzatę Dąbrowską, Jarosława Drzazgę, Jacka Szmita, Beatę Zbruk, Pawła Milcarka, Sławomira Drzazgę, Barbarę Makuch, Agatę Zielińską, Halinę Wachowicz, Waldemara Wiktorowskiego i Czesława Staciwę. Awanse na nauczycieli mianowanych z kontraktowych odebrały Ilona Morawska z S P Dziebałtów, Anna Mastalerz z S P numer dwa Końskie, Katarzyna Kozerawska z Z P O w Rogowie oraz Jolanta Ludwikowska z przedszkola numer cztery.